A co, jeśli powiem wam, że prawie wszystko, co wiecie o chorobie Alzheimera, jest nieprawdą? A co, jeśli ta niewinna zapominalstwo, którą tak często przypisujemy po prostu starości, jest w rzeczywistości sygnałem alarmowym, który wszyscy ignorujemy? Wokół tej choroby krąży mnóstwo mitów, obaw i domysłów. Niektóre z nich są po prostu błędne, a inne wręcz niebezpieczne, bo uniemożliwiają wczesne zauważenie problemu i szukanie pomocy. Dziś rozprawimy się z 7 najpopularniejszymi i najbardziej podstępnymi mitami na temat choroby Alzheimera. I obiecuję, że do końca tego materiału spojrzycie na ten problem zupełnie inaczej. I być może ta wiedza pewnego dnia pomoże wam, waszym rodzicom lub bliskim osobom. Zatem zaczynajmy. Zanim przejdziemy do mitów, zatrzymajmy się na chwilę i wyjaśnijmy sobie, czym właściwie jest choroba Alzheimera. Wielu uważa, że to po prostu synonim słowa starość albo zła pamięć, ale tak nie jest. Choroba Alzheimera to postępująca choroba neurodegeneracyjna. Mówiąc prostymi słowami, to choroba, w której komórki mózgowe stopniowo obumierają. Została po raz pierwszy opisana w 1906 roku przez niemieckiego psychiatrę Aloisa Alzheimera, na którego cześć zresztą została nazwana. Zauważył w mózgu swojej pacjentki specyficzne zmiany – blaszki amyloidowe i splątki neurofibrylarne. To właśnie te złogi białkowe zakłócają komunikację między neuronami i w końcu prowadzą do ich obumierania. To nie jest tylko starzycza demencja czy starzenie się mózgu, ale podstępny wróg, który po cichu wymazuje osobowość człowieka, jego wspomnienia, umiejętności i, w ostatecznym rozrachunku, jego samo sedno. Dlatego tak ważne jest oddzielenie faktów od fikcji. Przejdźmy zatem do pierwszego i chyba najbardziej rozpowszechnionego mitu. Mówi on, że choroba Alzheimera i utrata pamięci to normalna część starzenia się. Niemal każdy z nas słyszał kiedyś frazę: no cóż, czego się pan, pani spodziewał? A, to po prostu wiek. W odpowiedzi na skargi starszej osoby na problemy z zapominaniem. Ten mit jest niezwykle niebezpieczny, ponieważ tworzy złudne poczucie spokoju. Sprawia, że ignorujemy pierwsze, najważniejsze objawy, przypisując je naturalnym procesom. Ale prawda jest taka, że poważne problemy z pamięcią, dezorientacja i trudności z wykonywaniem codziennych czynności to nie jest normalne. Nigdy. To są czerwone flagi, które sygnalizują, że w mózgu zachodzą procesy patologiczne, czyli chorobowe. Właśnie te granice musimy dobrze zrozumieć. Zastanówmy się, gdzie właściwie leży granica między tym, co normalne, a tym, co już niepokojące.
Normalna, związana z wiekiem zmiana w pamięci to na przykład sytuacja, gdy zapomnieliśmy, gdzie położyliśmy klucze, ale po chwili zastanowienia sobie przypomnieliśmy. Albo nie możemy od razu przypomnieć sobie imienia dawnego znajomego, ale po kilku minutach samo nam się nasuwa na myśl. Dzieje się tak, ponieważ z wiekiem szybkość przetwarzania informacji może nieco maleć. W przypadku choroby Alzheimera jest zupełnie inaczej. Osoba dotknięta chorobą Alzheimera może nie tylko zapomnieć, gdzie położyła klucze, ale też zapomnieć, do czego one w ogóle służą. Może nie rozpoznać bliskiego przyjaciela, nawet jeśli ten stoi tuż przed nią. To już nie jest tylko spowolnienie, to niszczenie samych połączeń nerwowych, w których przechowywane są informacje. To zmiana jakościowa, a nie ilościowa. Aby lepiej to zrozumieć, wyobraźmy sobie bibliotekę. W przypadku naturalnego starzenia się bibliotekarz po prostu staje się trochę wolniejszy. Potrzebuje nieco więcej czasu, by znaleźć właściwą książkę na półce, ale wciąż doskonale wie, gdzie ona się znajduje. W przypadku choroby Alzheimera w tej bibliotece dochodzi do prawdziwego pożaru. Książki płoną, katalogi ulegają zniszczeniu, a półki się walą. Niektóre książki giną bezpowrotnie. Bibliotekarz nie tylko działa wolniej. On fizycznie nie jest w stanie odnaleźć informacji, ponieważ jej po prostu już nie ma. Ona przestała istnieć. Dlatego właśnie tak ważne jest, aby nie lekceważyć poważnych problemów z pamięcią u naszych bliskich, ale w porę zwrócić się o pomoc do lekarza. Wczesna diagnoza jest kluczem do spowolnienia tego pożaru. Ciestom. Przejdźmy do drugiego mitu, który również mocno zakorzenił się w naszych umysłach. Głosi on, że choroba Alzheimera dotyka tylko bardzo starych osób po 80. Gdy wyobrażamy sobie osobę z demencją, w wyobraźni pojawia nam się obraz sędziwego starca lub staruszki. Oczywiście wiek jest głównym czynnikiem ryzyka. Im starszy człowiek, tym większe prawdopodobieństwo rozwoju choroby. Potwierdzają to statystyki, ale kluczowe słowo tutaj to główny, a nie jedyny. Istnieje coś takiego jak choroba Alzheimera o wczesnym początku i wcale nie jest to rzadkie zjawisko, jak mogłoby się wydawać. Choroba może zaatakować zarówno w wieku 60, 50, a nawet 40 lat. To zmienia cały obraz, prawda? Wyobraźmy sobie taką sytuację. Dobrze prosperujący, 45-letni księgowy zaczyna popełniać banalne błędy w raportach. Staje się roztargniony, drażliwy, zapomina o ważnych spotkaniach. Co pomyślą jego koledzy i rodzina? Najpewniej zrzucą to wszystko na stres, wypalenie zawodowe, kryzys wieku średniego. Nikomu nawet do głowy nie przyjdzie podejrzewać choroby Alzheimera.
Człowiek może latami chodzić po lekarzach, leczyć depresję, zespół chronicznego zmęczenia, cokolwiek, ale nie to, co się z nim naprawdę dzieje. A cenny czas, kiedy można było rozpocząć terapię i maksymalnie spowolnić rozwój choroby, zostanie stracony. Ten mit jest szczególnie podstępny, ponieważ sprawia, że choroba staje się niewidzialna dla społeczeństwa, a nawet dla lekarzy, jeśli chodzi o stosunkowo młodego pacjenta. Historie tych pacjentów są naprawdę wstrząsające. Ludzie tracą pracę, rozpadają się rodziny, bo ich zmienione zachowanie jest niestety często mylnie interpretowane jako zły charakter czy osobista słabość, zamiast być rozpoznane jako objaw choroby. Według stowarzyszeń zajmujących się chorobą Alzheimera aż 5-10% wszystkich przypadków to wczesna postać tej choroby. Mówimy tu o setkach tysięcy osób na całym świecie. Dlatego zapamiętajcie, jeśli zauważycie u siebie lub u bliskiej osoby, zwłaszcza takiej, która nie ma jeszcze 80 lat, poważne problemy poznawcze, takie jak trudności z pamięcią czy myśleniem, nie lekceważcie możliwości, że może to być choroba neurodegeneracyjna. Lepiej dmuchać na zimne i poddać się dokładnym badaniom, niż pozwolić, by mit o chorobie starców ukradł wam lata pełnego i wartościowego życia. Oto i trzeci mit, który bezpośrednio łączy się z dwoma poprzednimi. Brzmi on następująco. Jedynym objawem Alzheimera jest utrata pamięci. Oczywiście problemy z pamięcią, zwłaszcza tą krótkotrwałą, to wręcz wizytówka tej choroby. Osoba chora może doskonale pamiętać, co wydarzyło się 50 lat temu, ale zupełnie nie pamiętać, co jadła na śniadanie. To klasyczny objaw. Jednakże sprowadzanie całej złożoności tej choroby wyłącznie do zapominania to olbrzymie uproszczenie. Choroba Alzheimera to systemowe uszkodzenie mózgu, które dotyka wielu jego funkcji. I bywa, że na wczesnych etapach problemy z pamięcią mogą nie być nawet najbardziej oczywistymi ani najbardziej wyraźnymi objawami. Warto o tym pamiętać, aby nie przegapić innych, równie ważnych sygnałów ostrzegawczych. Jakie to konkretnie sygnały? Przykładowo pojawiają się trudności z planowaniem i rozwiązywaniem problemów. Osobie, która całe życie doskonale gotowała, nagle sprawia trudność wykonanie prostego przepisu. Finansista nagle nie jest w stanie sporządzić nawet prostego budżetu. Innym ważnym symptomem jest apatia i utrata zainteresowania ulubionymi zajęciami. Osoba, która uwielbiała ogrodnictwo czy robótki ręczne, nagle porzuca swoje pasje i całymi dniami przesiaduje przed telewizorem. Mogą również pojawić się problemy z mową, trudności z doborem odpowiednich słów, a sama mowa staje się uboga i często przerywana. Kolejnym, często obserwowanym objawem jest dezorientacja w przestrzeni i czasie. Osoba może zgubić się w dobrze znanej sobie okolicy lub mieć trudności z określeniem, jaki jest dzień tygodnia, a nawet rok. Wróćmy do naszej analogii z komputerem. Jeżeli pamięć to nasz twardy dysk, to choroba Alzheimera niestety uderza w znacznie więcej. Uszkadza procesor, który odpowiada za szybkość i logikę myślenia. Wyłącza kartę graficzną, co prowadzi do zaburzeń we wzrokowo-przestrzennym postrzeganiu.
Uszkadza kartę dźwiękową, co objawia się trudnościami z mową i wyrażaniem się. I wreszcie infekuje sam system operacyjny, co prowadzi do głębokich zmian w zachowaniu i osobowości człowieka. Taka osoba może stać się podejrzliwa, agresywna, a czasem wręcz strachliwa i płaczliwa. Dlatego, oceniając stan bliskiej osoby, zawsze patrzmy na całość, na cały obraz, a nie tylko na jeden element układanki, którym jest pamięć. A teraz pomówmy o profilaktyce. Mit numer 4. Chorobie Alzheimera można zapobiec, rozwiązując krzyżówki i stosując specjalną dietę. To bardzo popularny i krzepiący pomysł. Wydaje się, że wystarczy przestrzegać prostego przepisu, a wtedy ta straszna choroba nas ominie. W magazynach i w internecie roi się od artykułów z nagłówkami takimi jak 5 produktów, które uchronią przed demencją, albo rozwiązuj sudoku, a twój mózg pozostanie wiecznie młody. Bez wątpienia aktywność intelektualna i zdrowe odżywianie są niezwykle ważne dla zdrowia mózgu. Jednakże niestety nie stanowią one stuprocentowej gwarancji ani panaceum na chorobę Alzheimera. A co na to nauka? Aktywność umysłowa, taka jak nauka języków, czytanie książek czy gra na instrumentach muzycznych, jest niezwykle pożyteczna. Dzięki niej budujemy tak zwaną rezerwę poznawczą. Wyobraźmy sobie, że nasz mózg to miasto, a połączenia nerwowe to jego drogi. Im więcej się uczymy i myślimy, tym więcej dróg, mostów i skrzyżowań budujemy w tym naszym mieście. Kiedy choroba Alzheimera zaczyna niszczyć niektóre z tych dróg, nasz mózg ma przygotowane drogi objazdowe. Dzięki temu objawy choroby pojawiają się później, ponieważ mózg dłużej jest w stanie kompensować uszkodzenia. Podobnie jest ze zdrowym stylem życia. Regularna aktywność fizyczna, kontrola ciśnienia i poziomu cukru czy dieta śródziemnomorska – wszystko to znacząco obniża ryzyko. Warto jednak podkreślić, że te działania ryzyko jedynie obniżają, a nie eliminują całkowicie. Ten mit jest bardzo niebezpieczny, bo może prowadzić do dwóch skrajności. Albo ktoś zupełnie nic nie robi, wychodząc z założenia, że co ma być, to będzie. Albo wręcz przeciwnie, wpada w ortoreksję, panicznie bojąc się każdego niewłaściwego produktu. I co gorsza, obwinia się potem, jeśli u niego lub u bliskiej osoby choroba mimo wszystko się rozwinie, pomimo wszystkich starań. Prawda jak zawsze leży pośrodku. Nie ma jednej magicznej diety, tabletki czy ćwiczenia. Zapobieganie chorobie Alzheimera to raczej kompleksowy, trwający całe życie maraton, polegający na utrzymywaniu ogólnego zdrowia, zdrowych naczyń krwionośnych, serca, prawidłowego metabolizmu i, co równie ważne, stałej, różnorodnej aktywności umysłowej. To nie jest stuprocentowa gwarancja, ale z pewnością to nasza najlepsza szansa, by skutecznie stawić tej chorobie czoła. Kolejny piąty mit dotyczy już chwili po postawieniu diagnozy, a jest on naprawdę ponury. Mówi, że diagnoza choroby Alzheimera to wyrok śmierci, po którym życie natychmiast się kończy.
Ten strach jest całkowicie zrozumiały. Widzieliśmy przecież w filmach i czytaliśmy w książkach o najcięższych stadiach demencji. I to naturalnie budzi lęk. Wiele osób, słysząc taką diagnozę, wpada w rozpacz. Poddaje się i uważa, że czeka je już tylko bezpowrotny mrok i szybkie gaśnięcie. Rodziny często również czują się zagubione, nie wiedząc, co robić dalej, i postrzegają diagnozę jako koniec wszystkiego. Ale współczesne podejście do tego problemu jest zupełnie inne. I to jest niezwykle ważne, aby dotrzeć z tą informacją do każdego, kto zmaga się z tą chorobą. Tak, na dzień dzisiejszy choroba Alzheimera jest niestety nieuleczalna. Nie dysponujemy jeszcze lekiem, który mógłby całkowicie cofnąć jej postęp i odbudować zniszczone komórki mózgowe. Ale to wcale nie oznacza, że medycyna jest bezsilna. W ciągu ostatnich dziesięcioleci poczyniono ogromne postępy w opracowywaniu terapii wspomagających. Istnieją leki, które potrafią na lata spowolnić rozwój objawów, szczególnie jeśli leczenie zostanie wdrożone we wczesnym stadium choroby. Pomagają one poprawić pamięć, zdolność koncentracji oraz samodzielność w codziennych czynnościach. Dzięki temu chory może zyskać cenne lata aktywnego i wartościowego życia. Co więcej, dostępne są liczne metody niefarmakologiczne, takie jak treningi poznawcze, ćwiczenia pamięci, arteterapia czy muzykoterapia. Wszystkie one skutecznie wspierają funkcje mózgu i poprawiają samopoczucie emocjonalne. Kluczowe jest tu zmienienie sposobu myślenia. Musimy przestać postrzegać chorobę Alzheimera jako szybki, ostateczny wyrok, a zacząć traktować ją jako chorobę przewlekłą, z którą można i należy sobie radzić. Tak jak ludzie żyją z cukrzycą czy nadciśnieniem, tak samo można żyć z chorobą Alzheimera, kontrolując jej objawy i dostosowując się do zmian. Wczesna diagnoza i odpowiednio dobrana terapia pozwalają człowiekowi długo jeszcze pozostać samodzielnym, utrzymywać kontakt z rodziną, cieszyć się życiem. Owszem, to życie będzie inne, z pewnymi ograniczeniami, ale to wciąż będzie życie. A zadaniem współczesnej medycyny i społeczeństwa jest sprawić, by to życie było jak najdłuższe i jak najlepszej jakości. A teraz zanurzmy się w świat teorii spiskowych i ludowych straszaków. Mit numer 6 to tak naprawdę cała grupa błędnych przekonań, że chorobę Alzheimera wywołują aluminiowe garnki, szczepionki, plomby rtęciowe i inne czynniki z zewnątrz. Te mity są bardzo żywotne, bo oferują proste i zrozumiałe wytłumaczenie skomplikowanego problemu. Znacznie łatwiej uwierzyć, że winna jest jakaś jedna, konkretna rzecz, którą wystarczy usunąć ze swojego życia, by być bezpiecznym. Na przykład mit o aluminium pojawił się już w latach 60., kiedy to w mózgu pacjentów z Alzheimerem wykryto podwyższoną zawartość tego metalu. Wiadomość ta szybko się rozniosła, a ludzie zaczęli masowo wyrzucać aluminiowe garnki. Jednakże w ciągu ostatnich dziesięcioleci przeprowadzono wiele zakrojonych na szeroką skalę badań i żadne z nich nie zdołało udowodnić bezpośredniego związku przyczynowo-skutkowego między używaniem aluminiowych naczyń lub antyperspirantów, a rozwojem choroby Alzheimera.
Naukowcy wciąż się spierają, czy gromadzenie się aluminium w mózgu jest przyczyną, czy skutkiem obumierania neuronów. Jeśli chodzi o szczepienia, zwłaszcza te przeciwko grypie, tutaj sytuacja jest wręcz odwrotna. Obszerne badania wykazały, że osoby, które regularnie się szczepią, mają wręcz nieco niższe ryzyko zachorowania na demencję. To samo dotyczy plomb amalgamatowych. Nie ma przekonujących danych o ich związku z chorobą Alzheimera. Te mity odwracają naszą uwagę od rzeczywistych, udowodnionych czynników ryzyka. Więc jakie to właściwie są te czynniki? Jak już wspominaliśmy, najważniejszym z nich jest wiek. Drugim, pod względem ważności, jest genetyka, o której opowiemy w kolejnym micie. Są jednak też inne, tak zwane czynniki modyfikowalne, czyli takie, na które mamy wpływ. Należą do nich choroby układu krążenia, nadciśnienie, wysoki cholesterol, cukrzyca. Wszystko, co szkodzi sercu, szkodzi też mózgowi. Udowodnionymi czynnikami ryzyka są również urazy głowy, zwłaszcza powtarzające się, niski poziom wykształcenia, izolacja społeczna oraz depresja. Skupiając się na kontrolowaniu tych czynników, zrobimy dla naszego mózgu o wiele więcej dobrego, niż wyrzucając ulubiony garnek. Przejdźmy teraz do ostatniego, siódmego mitu, który związany jest z genetyką i wywołuje chyba najwięcej lęku i fatalistycznych nastrojów. Brzmi on następująco. Jeśli ktoś w mojej rodzinie chorował na Alzheimera, to mnie też to spotka. Wielu ludzi żyje w ciągłym strachu, obserwując starzejących się rodziców dotkniętych demencją i obawiając się, że ich czeka podobny los. Wierzą, że skoro coś jest w genach, to nie ma na to rady i są skazani na ten sam trudny przebieg choroby. Ten genetyczny fatalizm zniechęca do profilaktyki i po prostu zatruwa życie. Ale na szczęście w zdecydowanej większości przypadków rzeczywistość jest zupełnie inna i nie tak przerażająca. Przyjrzyjmy się temu bliżej. Warto pamiętać, że choroba Alzheimera występuje w dwóch głównych formach: rodzinnej, czyli dziedzicznej, i sporadycznej. Forma rodzinna jest niezwykle rzadka, stanowiąc zaledwie 1-2% wszystkich przypadków. Jest ona spowodowana mutacjami w określonych genach i rzeczywiście bywa przekazywana z pokolenia na pokolenie z 50% prawdopodobieństwem. Przy tej formie choroba zazwyczaj zaczyna się bardzo wcześnie, często przed 60-65 rokiem życia. Jednak zdecydowana większość zachorowań, ponad 98%, to forma sporadyczna. W jej rozwoju również uczestniczą geny, na przykład gen APOE. One jednak jedynie zwiększają lub zmniejszają ryzyko zachorowania, ale nie stanowią wyroku.
Posiadanie tzw. gorszego wariantu genu APOE4 nie oznacza stuprocentowej pewności zachorowania. Z kolei brak tego wariantu nie daje stuprocentowej ochrony. To zaledwie jeden z wielu czynników, obok stylu życia, o którym już wspominaliśmy, a więc podsumujmy. Dziś obaliliśmy 7 najważniejszych mitów na temat choroby Alzheimera. Dowiedzieliśmy się, że to nie jest normalna starość, lecz poważna choroba. Że może zacząć się nawet w wieku 45 lat, a jej objawy to znacznie więcej niż tylko problemy z pamięcią. Zrozumieliśmy, że krzyżówki i diety są pożyteczne, ale nie są panaceum, a diagnoza to nie koniec świata, lecz początek walki o pełnowartościowe życie. I co najważniejsze, oddzieliliśmy rzeczywiste czynniki ryzyka od wymyślonych straszaków i zrozumieliśmy, że genetyka to nie wyrok. Wiedza jest naszą główną siłą w walce z tą chorobą. Pomaga ona pozbyć się strachu, w porę zauważyć problem u siebie lub u bliskich i zwrócić się o pomoc, nie tracąc cennego czasu. Dziękuję, że obejrzeliście ten ważny filmik do końca. Jeśli okazał się dla Was pomocny i pomógł zrozumieć złożony temat, proszę, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych omówień. A teraz pytanie do Was, z jakimi mitami na temat choroby Alzheimera lub innych schorzeń Wy się spotkaliście? Napiszcie w komentarzach, podyskutujmy o tym razem.